Czuwaj! Z tej strony drużynowa piątej Bydgoskiej Drużyny Harcerskiej Niezłomni. Na ostatniej zbiórce wraz z piątą Bydgoską Drużyną Harcerzy Burza porządkowaliśmy teren naszej bazy harcerskiej Brdyujście, na której w tym roku odbędzie się obóz. Po półrocznej przerwie wracamy na nią, aby wybudować kuchnię, stołówkę i wiele budowli na lata. Zbiórka nie obyła się bez gier i harców, które są nierozłącznym elementem życia harcerskiego, takich jak ninja, ulubionej gry naszych harcerek, i latarnia, która polega na tym, że marynarz musi dojść do latarni, nie potykając się o kamienie. Następnie rozpaliliśmy ognisko, na którym ugotowaliśmy herbatę. Jak to mówią, z ogniska smakuje o wiele inaczej, w dobrym tych słów znaczeniu. Podtrzymywanie ognia nie było łatwym wyzwaniem. Pogoda co piętnaście minut się zmieniała. Z deszczu na słońce, ze słońca na grad. Dziewczyny z zastępu Wigry jednak świetnie dały sobie radę. Mimo złej pogody udało nam się usztywnić płot, posprzątać śmieci i zacząć kopać ziemiankę. Zakopaliśmy też dziury, które znalazły się na naszym terenie. Chłopacy skosili trawę, wycięliśmy również krzewy. Na samym końcu wypiliśmy herbatę i na ognisku upiekliśmy kiełbaski i bułki, wspominając przy tym różne zabawne sytuacje z obozów, biwaków czy rajdów. Zjedliśmy też bardzo dobre ciasto cytrynowe. Później dokończyliśmy jeszcze płot i koszenie. Zagraliśmy w ninję. Ze zbiórki wracaliśmy zmęczeni, ale z uśmiechami, ciesząc się ze świetnie spędzonej soboty na świeżym powietrzu.